Siema, z tej strony Kolo7575. Dzisiaj będę wam pokazywał TexTurpacka ThejWida i go wam udostępnię. To jest na wersji 1.7.2, 1.7.4, chyba ja wchodziłem na tą wersję, to mi działało. No i nie wiem i wam teraz pokażę. Teraz puszczę muzykę i wam pokażę. Dobra, cześć.
Miód malina. Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Ona jest przy mnie blisko, na balet przyszedł czas. Tańczymy w rytmie disco, super imprezka las. Przy takiej ładnej niuni zaczynam w końcu żyć. Wiem jedno doskonale, tej nocy chcę z nią być. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe
To by było właśnie na tyle. Mówię wam cześć i dajcie tam chociaż tyle subów, ile dacie. Macie dać chociaż 1000, proszę was. Dobra, cześć.